Jeżeli ktoś myśli, że temat likwidacji szkoły w Brudzicach w Lgocie Wielkiej jest już zamknięty, to niestety grubo się myli. Rodzice stoją na twardym stanowisku i twierdzą, że nie przyjmują do wiadomości informacji o likwidacji szkoły. Nie zgadzają się też z argumentami Kamila Bardy, wójta gminy Lgota Wielka. Na ten temat rozmawiał będę w kolejnej rozmowie na portalu Radomsko dwadzieścia cztery. Uwaga, trzeciego marca o dziewiętnastej czterdzieści pięć w poniedziałek moimi gośćmi będą Monika Kuliś, dyrektor Publicznej Szkoły Podstawowej w Brudzicach, i Ewa Wieczorek, rodzic dziecka uczęszczającego do szkoły w Brudzicach. Jakich argumentów oni użyją, aby przekonać wójta gminy Lgota Wielka i nie tylko, również kuratorium w Łodzi, aby tej szkoły nie likwidować? Zapraszam do wysłuchania tej rozmowy. Przypominam, trzeci dzień marca, poniedziałek, godzina dziewiętnasta czterdzieści pięć, portal Radomsko dwadzieścia cztery kropka p l.